Już.
Dzień dobry Państwu. Jestem w Uniwersalu na ulicy Księdza Jerzego Popiełuszki sto trzynaście, tak?
trzynaście. No.
sto trzynaście. Od czapeczkę dostałem na, od jednego pracownika. I, e, i e, miała iść na szrot, ale nie pójdzie na złom, tylko wzięli i, i naprawili e, samochód dla mnie. Ja polecam tą firmę, bo jest uczciwa, życzliwa i tak dalej. Pomagają mnie i bardzo proszę do ich się przywozić samochody. One dobrze płacą za samochody i tak dalej. E, e, części mają pod dostatkiem do różnych samochodów. Można przyjeżdżać, kupować u ich i opony widzę, nie opony różne e, są i piętnastki na czterdzieści pięć R siedemnaście i jeszcze jakieś tam opony też widzę, e, też dobre opony do jazdy, można jeszcze jeździć oponami i tak dalej. No, co jeszcze?
I co, uszczęśliwiliśmy?
Polecam. Proszę.
Uszczęśliwiliśmy?
Tak, bardzo uszczęśliwili mnie, że samochód jedzie do domu. Normalnie jedzie do domu. Teraz będzie odpalenie samochodu, pokazanie, że samochód pracuje.
O, gazu troszkę da. A on z gazem czy bez?
Bez.
Bez?
Bez.
O, a coż mu się?
A to jest.
Normalnie chodzi, pochwalili.
Pochwalili.
Pochwalili. Jest, poszło. Benzyny może nie ma.
Nie. Jest benzyna, zobacz.
Ty, Krzysiek już silnik zajeździł w trzy minuty.
Już zajeździł.
Jest.
Patrz, trzeba pod ten wziąć, pod, kom, pod kompa.
Zajeździł silnik znowu.
Zaraz drugi rozrusznik załatwisz.
A czemu nie?
A nie.
Ale czego to one gaśnie? One nie powinno gaśnąć. O, widzisz?
A nie mo- można go pod kompa, czy nie? Masz do tego?
A my kompa ma, ma, O B D powinno mieć już.
O, gaśnie. Dlaczego to?